Pod ręką personelu medycznego.
Nothing medical around there, maybe some Band-Aids, which we learned quickly, we're gonna need more than Band-Aids here, folks.
Tylko plastry opatrunkowe. Szybko się okazało, że to za mało. Szamski nie trafia i Nitro go obala. Zderzenie Nitro i Craiga Williamsa. Nitro leży, chyba stracił przytomność.
The producers and directors pushed aggression, make contact.
Producenci i reżyserzy nakręcali agresję.
From the Samuel Goldwyn standpoint, we wanna see this guy get knocked over.
Samuel Goldwyn mówił, masz przewrócić tego gościa, ale nie pomyśleli, co będzie, jeśli facetowi stanie się krzywda.
But in between that, they didn't say, well, what if the guy gets knocked over, gets hurt? What are we gonna do? That thought process never got into Samuel Goldwyn's mind, no clue.
Samuel Goldwyn nigdy nie zadał sobie takiego pytania.
The worst event ever, the human cannonball.
Najgorsza konkurencja ze wszystkich? Żywa kula armatnia.
They fly down on a rope and knock you off your ass.
Huśtali się na linie i próbowali cię strącić.
It was insane.
Obłęd.
It was scary as hell.
Przerażające. Niżej.
So when people go, oh, that was staged.
Ludzie mówili, że to markowane.
No, it was not.
Nieprawda. Wszystko było autentyczne.
Everything was real. Ludicrous. We'll put it that way.
Absurd, tak to ujmę.